Wydział Kulturoznawstwa rozpoczął kształcenie studentów jako Instytut Kulturoznawstwa w roku akademickim 2006-2007. Wydział Kulturoznawstwa nie jest wytworem doraźnego pomysłu wykorzystującego chwilową zapaść na rynku edukacyjnym. Stanowi on kontynuację ponad 40-letniego kształcenia animatorów kultury w Ciechanowie na poziomie szkoły średniej. Utworzenie PWSZ dało możliwość umocnienia i rozwoju tego kierunku kształcenia. Zespół naukowy tworzy ekipa różnorodnych indywidualności, ożywionych jednak wspólnym duchem i podejmujących wspólne zadania. Pracują w niej wybitni specjaliści z różnych dziedzin wiedzy o kulturze. Literaturoznawstwo, historia i antropologia kultury, socjologia, historia i antropologia teatru, filozofia, etc. Kulturoznawstwo istnieje w Polsce od dawna. Studia takie powstawały już w latach 70., ale ma ono najczęściej profil teoretyczny. Nasze studia natomiast mają wyraźną orientację praktyczną. Chcemy kształcić tych, którzy kulturę rozumieją i którzy rozumnie w niej działają. Nasz program, określony specjalnością animator i menadżer kultury, w sposób wyraźny akcentuje ten właśnie praktyczny charakter. Wiedzę o kulturze pojmujemy antropologicznie. Oznacza to, że kultura jest w niej ujmowana całościowo. Cel, jaki w tej całości sobie stawiamy, określa prosty postulat. Rozumieć człowieka w kulturze i kulturę w człowieku. Samą zaś kulturę nie tylko rozumieć, ale także, a może przede wszystkim tworzyć lub przynajmniej współtworzyć. Wydział Kulturoznawstwa Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Ciechanowie ma swoją siedzibę w Ciechanowie, w obiekcie przy ulicy Wojska Polskiego 51. Pierwsi absolwenci opuścili mury Wydziału Kulturoznawstwa w roku akademickim 2008-2009. Misją Wydziału Kulturoznawstwa jest szerokoprofilowe przygotowanie absolwentów na rynek pracy, które będzie zgodne z potrzebami zmieniających się struktur gospodarki w makroregionie ciechanowskim. Z drugiej zaś strony zagwarantuje elastyczność zdobytych kwalifikacji i ułatwi dostosowanie się do tych zmian. Naszym celem jest sprawienie, by absolwenci Wydziału Kulturoznawstwa Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Ciechanowie byli potrzebni regionowi ciechanowskiemu, nie zaś powiększali grupę wykształconych, niepotrzebnych, ustawiających się co miesiąc w kolejce po zasiłek dla ludzi pozostających bez pracy. Wydział Kulturoznawstwa oferuje studia pierwszego stopnia w systemie studiów stacjonarnych i niestacjonarnych. Wydział Kulturoznawstwa prowadzi naukę na specjalności animator i menadżer kultury. Studia na kierunku kulturoznawstwo są poprzez swój interdyscyplinarny charakter propozycją unikatową w skali kraju. Absolwent studiów pierwszego stopnia otrzymuje tytuł zawodowy licencjata. Dysponuje podstawową wiedzą ogólnohumanistyczną, psychologiczną, pedagogiczną i socjologiczną, niezbędną do zrozumienia społeczno-kulturowego kontekstu kształcenia. W programie kształcenia znalazła się szeroka paleta nie tylko przedmiotów typowych dla studiów kulturoznawczych, ale również teatru, sztuki i innych dziedzin kultury. Absolwent kierunku między innymi będzie potrafił analizować zjawiska kulturowe i społeczne w skali globalnej, regionalnej, państwowej i lokalnej. Znać będzie zasady ekonomiczne i prawne organizacji i zarządzania. Uzyska wiedzę na temat sposobów oddziaływania oraz funkcji współczesnych mediów. Posiadać będzie także praktyczne umiejętności w dziedzinie komunikacji społecznej, doskonalenia swojej wiedzy i kompetencji w zakresie praktycznego działania oraz tworzenia własnego warsztatu metodycznego, a także organizacji i zarządzania instytucjami kultury. Studenci dodatkowo mogą wzbogacić swoje umiejętności praktyczne oraz wiedzę dzięki praktykom zawodowym trwającym 4 tygodnie w roku akademickim w różnych instytucjach kultury, takich jak domy kultury, muzea, domy opieki społecznej, ośrodki rekreacyjne. Tak więc przyszły absolwent będzie wszechstronnie przygotowany do pracy w różnych instytucjach upowszechniania kultury, mediach, agencjach reklamowych, kinach, teatrach, redakcjach. W trakcie studiów absolwent uzyskuje podstawowe kwalifikacje zawodowe, zorientowany na specjalność animator i menadżer kultury. Ponadto jest świadomym i aktywnym uczestnikiem rzeczywistości społeczno-kulturowej. Łączy